Co?
Słuchaj, mam do ciebie jedną sprawę. Po raz kolejny pojawiamy się na jakimś dziwnym świecie i ja się boję, stary. Co się może stać?
Stary,
Ten kwiatek nasz stary.
po co ty to rozwalasz? Czy ty sprawdzasz, czy to chodzi o...
<laughs> Tak, ten kwiatek, stary, nas popsuje.
Okej. Dobra, stary. Musimy, po pierwsze musimy <laughs> odkryć... Co?
<laughs> Czaisz? No stary, te kwiatki są groźne.
Haber.
Zobacz, patrz, jaki damage mają.
Haber, habry. O kurde, jaki damage one robią, stary.
Widzisz, jaki damage? Ja nie mogę. <laughs>
Musimy odkryć, o co chodzi z tym światem, ziom.
No dobra.
Bo ja nie mogę.
Ale co jeżeli, ej, co jeżeli Minecraft, ale wszystko jest normalne? Co jeżeli to jest taki filmik?
<laughs> Myślisz, że Barpeć by, myślisz, że Barpeć by zrobił coś takiego?
<laughs>
Nam, że po prostu trolla, że nic się zupełnie nie zmienia.
Tak, bez kitu, stary, możliwe. O! Minecraft, ale świnie robią kupę kwiatkami.
Ej, właśnie, sprawdzam świnie. Fajnie, że jest wioska blisko.
Ej, no bez kitu, jeszcze, jeszcze nie zaczynaliśmy w wiosce nigdy.
Dziękujemy za wioskę. Dzień dobry. O, i łóżko.
Ej, stary, te ściany są zgniłe.
Łóżko jest, patrz.
<laughs>
Ej, ktoś mi ostatnio pisał, że podobno łóżek nie ma na tej wersji, a to co to jest?
No. W wioskach?
A to co to jest? Przepraszam.
No stary, bo to jest wersja jeden czternaście i na wersji jeden czternaście to wprowadzili, bo wieśniaki mogą spać, a na jeden dwanaście wtedy byliśmy i tam nie było.
No i co?
W ogóle patrz, mam konia własnego, stary.
Aha.
Czaisz?
Fajny koń, fajny koń. Mogę mu dać kwiatka?
Uuu!
Nie mogę, ale mogę cię bić!
Co?
Aj, ty nie możesz uciekać!
Ej, zostaw mnie!
A!
Zostaw mnie!
Ej, dobra. Tutaj, ej, może handlarze coś robią.
No dobra. Nie wiem, stary, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co może być na tym świecie.
Dobra, stary. Ale gol zawsze ten sam. Zdobywamy diamenty, robimy kill off i idziemy do Netheru.
Dobra, to dawaj, zdobywamy <laughs> drewno.
O.
Jestem takim zwyrolem jak ty, stary, na naszych filmikach o Lucky Blockach.
Ej, bez kitu.
<laughs> Ej, ale nie, to jest tak okropne.
Że tak to się robi. Trzeba wykorzystywać, słuchaj, pracę innych.
Do...
<laughs> Po co mamy chodzić i zbierać?
<laughs> Dobra, deski, e, kozacko. I teraz tak, crafting trzeba zrobić.
Dobra, to
Crafting, dobra. E, dobra, tutaj patyczki teraz.
Stawiaj go. Dobra. I dobra.
Paty... Ej, o kurde, stary. Coś mnie zatruło.
Co? Kill off? A ty, ty robisz kill off, tak?
No, mam już kill off, mam już kill off.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Zobacz, weź naciśnij F pięć, stary.
O nie! O, jestem.
O! O, hello.
Ej, ale no, chyba mnie nie było.
Co jest?
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. O nie! Skraftowałem chleb i stary dostałem poisona.
Co się dzieje? Coś ty...
Dostałem, stary, zatrucie.
Co?
O nie, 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 nie.
Jak to? Jak to działa?
O dobra, uff. I na ile to jest? Na...
Jak to działa? Czekaj. E, chleb skraftowałeś? To czekaj, ja też skraftuję chleb.
No dawaj. Sk- skraftowanie chleba, stary, zatruwa chyba.
Czekaj, tylko muszę zdobyć najpierw stok siana. <laughs> I to wszystko?
Ja nie mogę, o co chodzi?
Ej, może kraftowanie jedzenia zatruwa i o to chodzi w trudności.
No, bez kitu. Może F jest przeciwny efekt do tego, co powinno dawać, stary. Czy coś takiego.
O, no może...
Czekaj. Sk- jeszcze raz skraftuję chleb.
Dobra. Tak czy siak pobieram, pobieram tutaj, pobieram od wieśniaków darczyznę.
Nic się nie sk- A nie, co to?
Dobra, skraftuję chlebek. I uwaga.
I co? Co masz za chleb?
I...
Co masz za chleb, stary?
Ej. Mam chleb z odpornością trzy. Ej!
Co?
Czy, czyli to...
A teraz? A teraz mam natychmiastowe leczenie dwa!
Itemki, stary.
Co jest grane?
Ej, kozackie, czyli w takim razie za każdym razem jak coś skraftujemy.
Chleby dają... Przewodnia potęga.
Ale nie, stary, to chyba ogólnie każdy crafting.
O kurde!
Co?
Ziom! Gdzie ja Nie, nie, co ja mam zrobić teraz, stary?
O nie! O nie! Lewitujesz, stary! Dzwońcie po egzorcystę!
Co ja mam zrobić?
Ja nie mogę, co to jest?
Ratuj! Woda, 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 woda.
Gdzie ty odlatujesz? Drewno postawię pod tobą!
Czekaj, woda, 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 woda. O yeah!
O, dropper challenge za zaliczyłeś, stary, nieźle.
Mamy to!
Jakbyś robił wiadro challenge.
Ej, to jest kozackie! Jak kraftujemy, to się coś dzieje.
Dobra.
Sztos.
Kozackie. Ej, jeden z fajniejszych, szczerze mówiąc.
Ej, biorę, zabieram, zabieram marchewy. Dawać marchewy. Wszystko im zabieramy, stary.
Dobra, e, stary, proponuję, żebyśmy w takim razie zajęli się wytwarzaniem dużej ilości przedmiotów, żeby testować wszystkie efekty w Minecrafcie.
Oni nic nie mają. Ale wiesz co, mi się wydaje, że to... Że to nie ma znaczenia, co ty kraftujesz.
No. No tak, to chyba losowo, po prostu.
Każdy crafting... O!
Jakikolwiek crafting ci losuje za każdym razem. Dobra, czekaj, ja tutaj wykopię coś, no.
Ernest!
Co się stało? Co się stało?
Co się dzieje?
Z czym? Gdzie ty jesteś? Tu...
Da! <laughs>
<laughs> Ja, no stary, ja wiedziałem, bo mnie przesunąłeś przecież. Jak przechodziłeś.
Kurde.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O, zrobię nam kilofy, stary.
Nasycenie? Co daje nasycenie?
Nasycenie. To, stary, że... Ej, co to było?
Coś ci zrobiłem? Nie.
No, uderzyłeś mnie. <laughs>
A to głód trzy! O nie! Dostałem głód.
O tak, Zipek. Ale zobacz, wcześniej byłeś nasycony, stary, a teraz znowu głodny.
Przewodnia. I szybkość trzy!
<laughs>
Uuu, ale biegam. Stary, ale jestem szybki Bill.
Jesteś szybki.
Dobra, masz dużo kamienia, żebym sobie zrobił kilofik?
E, mam czternaście kamulca.
Proszę. Ej, to jest chyba najprostszy challenge, jaki do tej pory mieliśmy.
No bo to nie, to nie jest jakieś przerąbane, tak jak zazwyczaj.
Barpet, nie wysiliłeś się.
No, o nie!
Dawaj mi, dawaj mi. O nie! A to jest przerąbane. To jest przerąbane.
Jestem chory na żyganie, stary.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Tylko nie to. No nie no. O, e, mam grację delfina.
O nie! Oślepienie!
Mam grację delfina, co to daje?
<laughs> Racja, że możesz szybko pływać.
Ło! Patrz, patrz! No, ale kozackie! Czekaj, ile ją jeszcze mam?
No, to jest fajne.
No nie, zniknęło już!
Dobra, trzeba kopalnię robić.
A ja chciałem mieć tą grację delfina. Dobra, dawaj.
Kurde, węgiel, stary węgiel, węgiel, potrzebujemy węgla.
Po co ci węgiel?
Zrób, zrób jakiś piecyk, no żeby mieć lata.
Zrobiłem. Mam piecyk, stary.
A, no to postaw go na górze.
Ja jestem piecykiem. <laughs> Mogę zostać twoim piecykiem.
Dawaj.
Może cię ogrzać? <laughs>
Bardzo chętnie. Ale nie dzisiaj, ziom!
Co? Siekierka by się przydała.
Po co ci siekiera?
A znasz taką piosenkę Siekiera, motyka, krowia, dupa?
Nie słyszałem nic takiego.
Serio? Nigdy?
Nie.
Co ty gadasz?
Krowia dupa?
No, siekiera, motyka, krowia, dupa.
Co dalej leci?
Eee, a da... Nie, nie mogę dalej zaśpiewać, bo jest niecentru... niecenzuralne.
A, no to dobrze.
<laughs>
To nie, nie śpiewa. Nigdy w życiu nie słyszałem, powiem ci. Ej, dobra, będę miał zaraz dwa węgla i to wystarczy nam już na nasze pierwsze pochodnie.
No dobra. Ej, kto by chciał event mój i Zipka, żebyśmy spotykali się z widzami, żeby śpiewać z nimi piosenki takie głupie. I tak cały event.
To by było kozackie. Tak zupełnie szczerze mówiąc, to by było kozackie.
No. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu rok dwa tysiące dwudziesty to będzie najlepszy rok życia Zipka i Tritsusa. <laughs> I wtedy zrobimy event śpiewania wspólnego piosenek z widzami.
O nie! Stary! Stary, mam tu zombiaki! Nie mam jak wyjść, nie mam jak wyjść, nie mam jak wyjść.
Gdzie?
Czekaj.
Kozacko, stary.
Ej, creeper!
<laughs> Gdzie jesteś? Ej, czekaj, też skaczę.
Zamknąłem.
O! O!
O nie, o nie, zaraz coś wybuchnie, zaraz coś wybuchnie.
O nie, o nie! Co jest?
Na bank. Już, wiedziałem, wiedziałem, że wybuchnie.
Co się stało?
O, żyjesz.
<laughs>
A, nie żyjesz. <laughs> Idź stąd.
O nie. A gdzie ty byłeś?
Tu, za ścianą. Chowam się.
Jak tu za ścianą? A czemu mi, czemu mi nie pomogłeś, Zipek? To jest jedno pytanie do ciebie, młody człowieku.
No bo... Bo ja... Stary, bo ja tutaj walczę z zombiakami. Mam trzy zombiaki na głowie.
Ale ja miałem tutaj dziesięć zombiaków.
I don't give a fuck. You know?
<laughs> Zipek, gdzie się nauczyłeś mówić po angielsku?
<laughs>
Przecież mówiłeś, że nie umiesz nawet po polsku dobrze.
No. No i dzisiaj nauczyłem się angielskiego, żeby, żeby wiesz, żeby...
A ty tutaj byłeś. To ty tutaj byłeś i mnie spisałeś na pewną śmierć?
<laughs> No.
No Zipek.
O, witch! Witch! Ty, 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 ja nie lubię ich.
Witch Squad! Witch Squad!
Ej, a pamiętasz taką piosenkę, jak była Witch to my?
No.
Pamiętasz, jak ona leciała?
Witch to my. Nadchodzi rewolucja, to jest ma czas.
A w nas potężna jest moc.
Najlepszy czas.
<laughs> Co?
A nie, to była... Ja...
Ratujemy świat.
A nie, ja śpiewałem Siostry Godlewskie, pomyliło mi się.
O nie!
O, nara, mordeczko.
Umarłem.
No i bardzo dobrze, masz zemstę.
Stary, nie wiem, nie, a nie, jestem blisko jednak. Jest git.
O, o nie, o nie, o nie.
Może powinniśmy się jakoś lepiej ubezpieczyć, jakoś, nie wiem, może kamienny miecz, czy cokolwiek takiego?
O nie. O, dobra, czekaj.
Czy nie?
Ja, ja teraz siedzę w zmroku. Dobrze, że...
Gdzie są moje itemy? Masz moje itemy? Gdzie ty jesteś? Jo!
<laughs> Role się odwróciły, wypad!
Puść mnie! Puść mnie!
Wypad do szkieleta!
Puść mnie! Zamykaj!
Ej, no nie! O nie, zostaw! O nie, ja mam dwa serduszka!
<laughs>
O!
O nie, to kolejne!
Endermanie, chroń mnie! O nie, kolejny!
<laughs> Ja nic nie mam, ja nic nie mam.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw nie!
Stary, straciliśmy wszystkie itemy.
O! Co?
Straciliśmy wszystkie itemy. Ja, stary, stary, weź się, weź się uspokój.
O nie!
<laughs>
Sorry.
O Boże.
Spokojnie, spokojnie ludzie. O!
Chłopie, chłopie.
Co to jest?
Co ty robisz?
Co to jest? Co to, co to jest?
Co ty robisz? Co ty, co ty widzisz?
Stary, chodź do mnie.
Gdzie ty jesteś? Jesteś w jaskini?
No nie, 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 nie wchodziłem tam, po co miałbym?
O nie, kurde, to ja jestem.
O, ale przecież nie ma tam naszych, tam nie ma naszych itemów.
Zabijcie mnie wszyscy, no. Są!
Co?
Twoje itemy zdobyłem.
No nie, oddawaj. W sumie połowa moich itemów to były twoje.
Zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz, chwila, chwila. Ty nie chciałeś tu iść, więc te itemy automatycznie stały się moje.
Co?
Halo, halo.
Nie, Zipek. Nie, nie, nie. Ja po prostu <laughs> przyglądałem się śmiesznej budowli.
Jakiej śmiesznej budowli.
Nie wiem.
O nie, umieram!
Co?
Aaaa!
Bardzo dobrze.
Shit!
Bardzo... O, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spoko... O nie, drugi szkielet.
Co jest?
Trzeci szkielet! Czemu ich tu jest tyle, stary?
Ty jesteś też w kopalni?
No, wziąłem swoje itemki.
A, no to dobrze. A ja z kolei, wiesz co, ja zrobię to inaczej.
Ta, dobrze.
E, wezmę, słuchaj, zro-, du-, zrobię, wezmę dużo siana, wezmę chlebki, s-, zacznę robić i będę miał takie dobre ulepszenia, takie dobre upgrade'y, które pozwolą mi pokonać tych wszystkich potworków.
O! Przeżyłem. Oh.
O, cześć. Masz te itemy?
Siema. No?
Co jest? <laughs>
<laughs> Co?
Od razu z- <laughs> A miałem taki plan! Tak idealny plan, stary.
Co? Jak to?
Opracowany i okazuje się, że pierwsze skraftowanie mnie zabiło.
<laughs> Zipek, ty to weź, nie planuj już nic.
Kurde.
<laughs> No skąd ty miałeś tyle chlebków?
Dawaj. No dawaj mi to!
Ej, czekaj.
O! Co ty tak lecisz daleko? O, dzięki. Dobra, zobaczmy. Ej, co jest? Gdzie moje chlebki?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Gdzie moje chlebki?
Masz.
Co się z nimi stało?
Zostawiam ci okruszki, żebyś ze mną trafił.
Ale ja nie chcę chlebki, ja chcę siano.
Masz. Tutaj jest.
Dobra, dawaj, bo trzeba moje itemy jeszcze zdobyć.
Tu, za tobą. W ogóle widzowie, chciałem wam powiedzieć tylko, że my z Zipkiem obydwaj nagrywamy ten odcinek.
Jak mam stąd?
Jest z dwóch perspektyw, możecie sobie go oglądać.
Jak mam stąd wyjść? Oczywiście, jak zawsze.
E, I jeżeli e, chcecie zobaczyć najśmieszniejszą rzecz w tym odcinku, to zapraszam na mój <laughs> kanał.
Fuck you! Fuck you! Nieprawda! Wszystko co najśmieszniejsze jest u mnie. Zostaw, zostaw. Nie, mam jedno serduszko.
W sumie jest twoje nagranie z kamerki.
Stary, teraz tak, ja mam jedno serduszko, więc ty nie możesz mnie uderzyć, bo mnie zabijesz i, do, i będą cię hejtować wszyscy, a ja mogę cię bić, dopóki masz dużo życia.
Kto nie będzie hejtować? Napiszcie w komentarzu, ludzie, czy lubicie, jeżeli zabijam Zipka.
Jak to? Nikt tego nie lubi.
Każdy to lubi. Pyk!
Dobra, ej, czekaj.
Stary, polecam zrobić jedną rzecz ogólnie teraz.
Mm. Co?
No, wykopmy diaksy.
<laughs> Super.
No da, no co no? No co?
No nie, tak tylko porównuję twoje plany z moimi planami.
A ty jakie masz plany?
Powolne upadanie.
Być, być dalej robolem.
Jakim robolem?
<laughs>
Ja chcę żelazo wykopać. Żelazo najpierw.
Dawaj, no chodź stary, no.
Potem diaksy. Ale ja widziałem żelazo w jaskini.
Chodź, chodź, chodź. No dawaj, no. Ale po co ci żelazo?
Po co mamy tam?
I tak do diaksów, żeby pójść, to musimy iść na jedenasty.
No. I myślisz, że tam znajdziemy żelazo. Co masz?
Znalazłem opuszczoną kopalnię w pierwszej, pierwszy raz w historii tej serii.
Co?
No.
Gdzie ty jesteś? O ty, sztosie. Czyli możemy pierwszy raz zdobyć...
<laughs> No chodź tu.
Otwórz to.
Chodź tu, chodź tu. Chodź stary, chodź, chodź, chodź.
Otwórz to. No super.
Chodź stary.
Dobrze się bawisz?
<laughs> Chodź, chodź, chodź. No dawaj. <laughs> Gdzie jesteś?
Nic, ja już się przestałem kopać.
Tak?
Stwierdziłem, że to bez sensu. Wykopię się z boku.
Twoja strata. O, ty z boku.
<laughs> To się bawi.
<laughs> No. <laughs> Dobra, czekaj.
Nie, nie, no nie, nie. <laughs> Ile ty tego zakopałeś?
<laughs> Du- dużo trochę. <laughs> Dobra, chodźmy. Czekaj. No chodź już, stary.
Ej, skąd tutaj tyle tych zombiaków?
Co ty tak wolno? Siema!
Elo?
Elo.
Ej, czyli możemy znaleźć diaksy w wagoniku jakimś. Chyba, czy nie?
Co? No?
Czy nie na tym poziomie?
E, nie, na każdym. Wagoniki nie mają zasady. Nie ma zasad wagona.
Okej.
Po co?
O! Pff, szkielet! Szkielet!
Spokojnie, ja go rozwalę.
Tu, tam masz Tritsusa.
Zipek, ja jestem kozakiem, ja się go pozbywam w tym momencie.
O nie! Zapomniałem, że teraz tak, crafting może mnie zabić. Mam nadzieję, że się nic nie stanie. Uwaga, piecyk.
Zipek.
Okej. Odporność! Nie! Nie strzelaj do mnie.
Chodź tu. Chodź. Chodź, Zipek. Chodź, Zipek.
A!
O, ma strzałę w kolanie!
Co?
Byk!
Ej, rzeczywiście!
<laughs> Teraz masz dwie.
Co jest?
O.
Dobra, zaraz będziemy mieli żelazo.
Dobra. To ja się kopię pod siebie, stary, teraz.
O, o co, co jest? Co się dzieje, stary? Zbugowałem wszystko!
Co?
Mam, stary, wszystkie! Mam wszystko! Mam wszystko! Mam wszystkie! Mam wszystkie!
Jak to?
Mam wszystkie upgrade'y! Co jest grane? Stary, zrób tak! O nie!
O, siema.
Nie. Stary, wiesz, co trzeba zrobić?
No.
Trzeba po prostu, to jest od wyciągania rzeczy z craftingu. Od wyciągania rzeczy, czyli jak będzie, naciśniesz shift i zaczniesz spamować w ten przycisk, w, te, w to miejsce, w którym jakby wyciąga się itemy, to sobie możesz nałożyć mnóstwo efektów. Dawaj moje itemy.
Pokaż mi, Zipek. Ja chcę, ja chcę się zbagować też.
Patrz, robisz tak. Bierzesz tutaj ten, na przykład załóżmy crafting, albo możesz wziąć e, ten piecyk.
No.
Naciskasz lewy, trzymasz lewy shift i teraz lewym przyciskiem myszy naciskasz w ten kwadracik po prawej stronie, ten jeden.
No.
I spamujesz go.
O kurde.
O kurde.
Co się z tobą stało? Masz jakąś dziwną, masz dziwny obrys jakiś. Co jest?
Ty też tak miałeś, stary. Ale jestem nieśmiertelny.
Tak? Jesteś magiczny.
Patrz, stary, ja latam.
No. Jesteś magiczny jakiś dziwny.
Sztos, jestem magicznym ziomie, ziomem. O, jeszcze jeden.
Super.
Udało się, żyję. Dobra, rzuć mi kilo, Zipson.
No nie mogę.
Co nie mogę?
Musisz wejść na górę.
Nie, no rzuć mi tutaj.
Ale stary! Nie rozumiesz, że ja ryzykuję swoim życiem?
Rzuć mi kilof.
Nie, bo będziesz miał... Nie będziesz, będziesz miał fory. A ty nie masz mieć...
No co?
No będziesz miał fory.
O, dobra, Zipek. Właśnie w tym momencie zaczynam sobie przepalać żelazo. A nie, nie mam drewna. <laughs> Ej, dobra, Zipek, no rzuć mi crafting albo coś.
Ha! Ha!
Zipek.
Stary, nie, bo będziesz miał... Ja się do ciebie dokopię za chwilę z tym.
No Zipek, no.
Zaraz ci się dokopię!
Ale powiedziałeś, kto pierwszy, ten lepszy.
No właśnie!
No właśnie.
Musimy zacząć w tym samym momencie. Stary, to by było nie...
Nie. Ja, ja, ja pierwszy zacząłem, więc jestem lepszy, stary, no.
Poza tym ja ryzykuję kraftując te rzeczy. Ale stary, ja ryzykuję biorąc wszystko i kraftując i w ogóle robiąc wszystko.
Dawaj, dawaj mi ten kilof i skacz tutaj po prostu.
No i stary się zatrułem przez twój kilof.
No i stary, po prostu ty zatruwasz atmosferę na tym <laughs> odcinku.
Głupi. Głupi ten twój kilof, stary.
No chodź, stary, no. Dawaj.
Już idę. Gdzie ty jesteś? Co jest? Jesteś niewidzialny. Uuu, czy to gada do mnie chleb? Panie chlebku.
Siema, dawaj kilof.
Panie chlebku. Już ci daję, trzymaj. Tylko nie bij mnie, no.
To nie ja.
Ja ryzykowałem, ryzykowałem życiem, żeby zdobyć dla ciebie ten kilof.
Daj ten kilof.
Mogłem zginąć od, od kraftowania go.
Zipek, no, daj ten kilof, no.
Dobra, uwaga, jesteś gotowy?
Daj ten kilof!
Trzy.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden, zero, start! Kto pierwszy, ten lepszy.
Lecimy, lecimy. Kto pierwszy znajdzie diaksy, ten ma ee, haksy.
Łeb obdarty.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Zobaczymy. Zobaczymy, kto znajdzie.
Ej, ja nie wiem, czy na jedenastce jest na pewno lepiej.
Stary, dam ci pięć stów, jeżeli znajdziesz pierwsze diaksy.
Ej, ale wiesz, że można wykorzystać jeszcze to kraftowanie, żeby dostać taką, takie, taką magię jak haste i wtedy będziemy szybciej kopać? O nie! O nie, lecę do góry!
I co, masz diaksy, stary, już?
Na scenie. Nie.
Ja też nie. <laughs> No mówiłem ci!
O nie!
Mówiłem ci! <laughs>
Próbowałem. O nie, to jest tak głęboko teraz.
O nie, Zipson.
Fuck.
A zobacz, czyli mam duże szanse, że znajdę pierwszy. Przede wszystkim, że musisz sobie robić nowy kilo, bo ja ci zabrałem tamten.
Nie zebrałeś.
No jak nie?
Nawet nie wiesz, gdzie, gdzie, gdzie ja byłem.
Wiem.
Gdzie?
W swoim tunelu.
<laughs> Kurde, dobry.
<laughs> Co? <laughs> Dobra, dobra, stary, dawaj lepiej szybciej, bo zaraz przegrasz i wszyscy będą cię wyzywać w komentarzach po raz kolejny.
Kurde, dobry jesteś. <clears throat> Biegnę. Biegnę, tylko nie pamiętam, czy to... Czy na...
Stary, ale ja mam jeden problem.
Bohater wioski.
Mi się kończy kilof.
Masz diaksy. O nie! O nie! Ale masz problem, bo będziesz musiał przepalić nowe żelazo!
No, a ja nie mam drewna.
Okej. A na górze jest drewno. To masz jeszcze gorzej.
O nie!
Oj, oj, oj. Dobra.
Dobra, i uwaga.
Dlatego ja próbuję... Okej, mdłości, o nie! Z mdłościami mam teraz kopać?
Uwaga, skończył mi się kilof.
Tak?
No.
Do powodzenia.
O nie, tylko nie to.
O nie!
Przepalando, dobra. E, o nie.
O, złoto. Na co mi złoto?
Ej, Zipek.
Co?
O, dobra, dre... A, drewno jest w kopalni, ależ to, zapomniałem o tym.
No tak, no.
Ja pier papier, ależ to sapier.
Dlatego ci mówiłem, że musisz na górę. Tylko na,
Dobra, uwaga.
tylko na górę. Także spoko.
Dobra, sztos.
Chyba na dwie odległości się kopie, nie?
O nie, mam mdłości!
Chyba tak. Ej, czemu diaksy są tak ciężkie do zdobycia?
Nie wiem, ale w sensie w tym challenge'u są wyjątkowo ciężkie, stary, dzisiaj.
O.
Nie rozumiem tego, a już chciałem je znaleźć, szczerze mówiąc.
No. To wszystko przez tą... O, co to jest za...
Przez co? Co? Czemu mi się kończy, w sensie już zacząłem drugi żelazny kilof i jeżeli tego nie zrobię, to chyba oddaję ci zwycięstwo, kopsę.
<laughs> Poddajesz się.
<laughs> Bo mi się już nie chce, stary, w opór.
Po prostu się poddajesz i tyle.
Nie, nie chce mi się po prostu.
Tak, poddajesz się.
No stary, ile można kopać?
Poddajesz się, okej. Poddajesz się, tak?
Nie, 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 nie.
Poddałeś się. Poddałeś się? Super! No dobra, to nie musisz kopać.
Wygrałem, wygrałem, stary.
Dzięki, dzięki.
Wygrałem. Powiedz to. Powiedz, Tritsus, wygrałeś.
Nie, jeszcze nie.
Czemu nie?
Jo! O, stary!
Co?
Redstone!
Wow. Diaksy!
Ta, ta.
Diaksy! Dwa, trzy, cztery, pięć!
Gdzie ty jesteś?
Pięć diaksów. Pięć diaksów znalazłem.
Ja ci nie wiem. Ty jesteś na końcu tego...
Sztos!
Czy ty kopałeś się ciągle prosto?
Sztos, wygrałem! Wygrałem, Zipek, teraz musisz powiedzieć swoim widzom, że muszą pod moim filmikiem napisać Tritsus to sztos. Tak?
Nie było takich ustaleń.
Widzowie Zipka, musicie wejść na mój filmik z tego samego i napisać Tritsus to sztos.
Nie piszcie, nie piszcie, nie piszcie.
To jest wyzwanie dla was.
Nie piszcie, nie piszcie.
To jest wyzwanie dla was.
A wiesz, że jak mówię, że, a wiesz, że jak mówię, żeby nie pisali, to napiszą?
Nie wiem. Ej, nie bij mnie, mam mało życia.
A wiesz, że jak powiem, żeby... Pokaż te diaksy.
Nie.
No ponieważ kłamiesz.
No, no, kłamałem. Eee! <laughs> Dobra, to teraz piszcie w takim razie. Piszcie Tritsus to sztos, ludziska. Pod moim filmem.
<laughs> Normalnie.
O! O!
Znalazłeś lawę?
O! Nie, ale znalazłem gigantyczną sieć podziemi. I jeżeli padnę, to stracę diaksy.
O nie, o nie, nie rób.
Tutaj słyszałem creepera.
Uwa- Uważaj na siebie.
A nie, to u ciebie, tak? U ciebie wybuchł creeper?
Nie, u mnie nic nie wybuchło.
O nie, o nie, Zipek. O nie, szkielet mnie zabija.
Co? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Szkielet mnie zabija.
Gdzie jesteś?
Dobra, zabudowałem się. Nie zabija mnie, żartowałem.
Uff.
Dobra. Eee, dobra, to tak, potrzebna nam woda, stary.
Dobra.
Jest obok, tak.
Czyli teraz jeszcze... jeszcze...
Aaa!
Co ty robisz?
Oh. <laughs> Kloc.
Idę.
Eee... Diaksy! Ja... <laughs> Co jest?
Ej! A mamy w ogóle, mamy w ogóle, stary, a mamy w ogóle ten, drewno na dy...
Co jest, stary? Lol. Nie, nie mamy! Nie mamy żadnego... <laughs> Ej, widzę twój nick, mordo! O.
O! Szkielet!
Bang!
Dwa, dwa, dwa szkielety! Trzymaj, stary, trzymaj. Nie, zginę, zginę.
Gdzie jesteś?
Umieram.
O nie, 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 o nie. Zabudowałem się.
No tak. To poczekaj na mnie. A ja wezmę drewno przy okazji. O, jest plus tego.
Sztos! Dobra, to czekam, a ty wracaj tu z drewnem.
Dobra. Stary, biegnę, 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 otwieraj, otwieraj.
Gdzie?
O, tu.
Co, już jesteś? Dobra, dobra, chodź. Eee, czekaj, no i... Masz drewno?
Mam drewno, mam drewno i mam swoje wszystkie itemy.
Ile?
O, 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 obumieranie.
Co ci się...
Umrę! Umrę tym razem! Umrę, naprawdę umrę!
No nie, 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 nie. A masz jedzenie.
Tak, tak, znowu. Jeden. Nie, przeżyję. Półtorej serduszka. O! Całe szczęście.
Bang!
Co?
<laughs> Nic, wyrzuciłem żelazo dla jaj. O, dobra, dawaj, rób crafting.
Mamy to.
I daj mi drewno.
O nie, czemu ja mam craftować?
Masz, masz.
Czemu ja mam craftować?
Nie, daj mi, ja też skraftuję. Dwa kilofy kraftujemy. Tylko po jednym po prostu.
Dobra. Ale kto craftuje crafting? Ty.
Dałeś mi jedno drewno. Mogę craftować, ja się nie boję, stary, tego. O, kozacko, życie dostałem. <laughs> O nie. O, Zipkowi jest przykro w tym odcinku, że ma takiego pecha do craftingów.
A ja? Delfinka. Dobra.
Uwaga! O, mam blindness.
Obumieranie po raz kolejny!
Co ci się dzieje, stary?
Czemu ja ciągle dostaję to obumieranie?
Nie wiem, za mało jesz w prawdziwym życiu, stary, i obumierasz przez to.
No ale nie, na szczęście... Nie, zginę, zginę, nie żyję.
O nie, Zipek. Spokojnie.
Aaaa!
Spokojnie, stary, wszystko <laughs> git. Dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nienawidzę tej gry komputerowej.
<laughs> Spokojnie, to tylko godzina schodzenia dla ciebie kolejna. Jest.
Chyba...
Ostatnie, ostatni stary obsydian!
Nie. Dawaj, dawaj.
Wow! Dobra.
Ej, ale dalej zapalniczkę potrzebujemy. Pamiętaj, żeby żelazo wziąć.
Co?
Pamiętaj, żeby żelazo mieć.
Mam.
O nie, to...
Dobra, stary, wychodzę do ciebie.
Powiem ci tak, stary, nie zostajemy w tej wiosce ani chwili dłużej. Znowu jakiś najazd. O, tam jest.
Zipek, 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 ale już jestem, zobacz, zobacz, no już jestem.
O. Jesteś? Dobra, ale masz żelazo?
Ej, patrz!
O, ale go rozwalił.
Golem się bije z nim. Kozacko.
Kurde, jak go pod... Dawaj go!
Rozwalaj, rozwalam go.
Dawaj go!
O, o, o.
Ja sobie tutaj porobię te chlebki.
Dawaj, golem. O.
Dawaj go.
O, kozacko!
O, o, szmaragd!
Wal w dzwona, wal w dzwona! Uciekajcie, wieśniaki! Rajdersi przyjeżdżają! Uciekaj! <laughs> Uciekajcie!
Dobra, stary, portal jest zbudowany.
A, dobra. Co?
Portal jest zbudowany. Teraz tylko i wyłącznie...
Nie.
Co?
Czy widzę, że nie.
No już, tak.
<laughs>
Zaraz powiem ci, dobra. Masz ten gravel czy nie?
Nie! Skąd mam mieć gravel?
No to co ty tak wolno?
No przecież nie ma gravelu nigdzie w pobliżu, nie nie chcesz!
No kurde, jak to nie ma? Przecież widzę.
Nie ma gravelu w pobliżu, mówię ci, proszę, gdzie, gdzie, gdzie.
Przecież kurde, nawet nie musiałem szukać. Od razu spojrzałem na swój ekran i widziałem gravel.
O, mam. Mam, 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 mam. O, mam, ale drugi, więc nie śmierdzę.
A ja mam gdzieś, bo wygrałem. To tylko twoja, twoja, to ty tak uważasz tylko, stary.
Zipek śmierdząca skarpeta.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
<laughs> Tutaj. Ej, gdzie jest ten rajd? E, dobra, odpalasz?
No jest tam. No, tylko musisz mi dać żelazo.
Dawaj, odpalaj, Zipek.
Dawaj żelazo.
Odpalaj.
Dawaj żelazo!
A, tutaj jest. Masz. O! O, o!
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Arr. On ma zenchantowane to.
Dobra, mamy krzesiwo. Mamy krzesiwo, stary.
Dawaj, dawaj, uciekamy stąd!
Lecimy z tym koksem!
O! <laughs> O nie, o nie. O, dobra, jest git. Jest git.
Magia mnie znowu zabiła, no. To jest jasne jakby, nie?
Dobra, nara, mordo.
Czekaj! Czekaj na mnie!
Nara, nara, Zipek.
Stary! Do zobaczenia w następnym odcinku!
Cześć, widzowie!
Elo!